Cześć, dzisiaj chcę Wam pokazać inny troszeczkę sposób karmienia pszczół, który jest stosowany od bardzo dawna, ponad stu lat. To jest w zimie, to jest karmienie suchym cukrem. Czasami się zdarza, że rodzinka, rodzinka nie ma wystarczających zapasów i pójdzie do zimy z niedużą ilością. Głównie to jest spowodowane albo późnym czerwieniem matek, albo brakiem zbieraczek lub rabunkami. Metoda jest bardzo prosta. Potrzebujemy gazetę. Jakąkolwiek gazetę, którą kładziemy. Spryskujemy ją wodą i stawiamy nadstawkę w ten sposób. Tutaj w gnieździe robimy kilka dziurek. No troszeczkę, żeby tym pszczołom ułatwić jakby dostęp. I wsypujemy cukier. To zwykły suchy cukier, warstwę około dwóch i pół centymetrów. Też żeby on nie wysypywał się, bo będzie problem. dwa centymetry cukru. Spryskujemy to jeszcze raz. Trzeba żałować tej wody. I kolejną warstwę. Jest takie szybkie bardzo candy board. Jeszcze raz spryskujemy. Przykrywamy to folią. Ja przykrywam całkowicie folią i zamykamy daszek i tyle. I ta rodzina spokojnie ma szansę przeżyć do wiosny, nie osypie się z głodu i